Cześć wszystkim, witajcie na kolejnym odcinku podcastu Akademii Historii. Z tej strony Szymon i witam Was w poniedziałek trzynastego października, a skoro taka data, to postanowiłem wziąć na tapet e, dzień kolejny w pewnym sensie, czternastego października. Jak wiadomo, jest to Dzień Nauczyciela i ja postanowiłem w tym podcaście zastanowić się, dlaczego go obchodzimy. E, oczywiście odpowiedź jest prosta. Jest to Dzień Komisji Edukacji Narodowej, tak brzmi powiedzmy oficjalna nazwa. No ale właśnie, czym była Komisja Edukacji Narodowej, czemu służyła, w jakich okolicznościach została powołana i dlaczego było to takie ważne, że po dziś dzień te, to właśnie, tę właśnie rocznicę świętujemy w taki, a nie inny sposób. O tym będzie dzisiejszy podcast, do którego odsłuchania Was bardzo serdecznie teraz zachęcam. Zaczynając, pochylmy się troszkę i popatrzmy, jak wyglądał system edukacji w pierwszej Rzeczpospolitej, czy też w Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Um, przede wszystkim wracając do tamtego czasu, musimy przypomnieć sobie, musimy zorientować się, zrozumieć, że system edukacji nie było czegoś takiego jak państwowy system edukacji. To nie był wynalazek, który istniał od zawsze. To było coś, co dopiero pojawiło się z czasem. Początkowo, jak pamiętamy, w średniowieczu to Kościół odpowiadał za edukację. Mieliśmy szkoły parafialne, mieliśmy też uniwersytety, które oczywiście były bardzo mocno związane, jeszcze wcześniej szkoły katedralne i uniwersytety, które te uniwersytety były mocno związane z religią, a teologia stanowiła jeden z najważniejszych przedmiotów. No i później w nowożytności, pomimo um, rozwoju różnych nauk, niekoniecznie samej teologii, w wielu miejscach w Europie to cały czas Kościół był najważniejszą instytucją zapewniającą edukację. Tak było właśnie w Rzeczpospolitej i w Rzeczpospolitej tym ramieniem Kościoła odpowiedzialnym za edukację był zakon jezuitów. Jak pamiętacie, był to zakon założony w, podczas, podczas w szesnastym wieku, w okresie, w odpowiedzi na reformacji jako element tak zwanej kontrreformacji, jako element kontrreformacyjnych działań Kościoła katolickiego. Jezuici byli podlegli bezpośrednio papieżowi, albo raczej słuchali go we wszystkim co do joty. Także jak mawiał ich założyciel święty Ignacy Loyola, jeśli papież powie coś, że jest białe, a naszym oczom wydaje się jako czarne, to my musimy uznać to jako białe. Albo na odwrót z kolorami. Nie pamiętam dokładnie. Natomiast taki był przekaz. No więc mamy tych jezuitów i ci jezuici prowadzą edukację w Rzeczpospolitej. Ta ich nauka jest skupiona głównie na teologii i nauce po łacinie, nauce łaciny i nauce po łacinie, właśnie zwłaszcza teologii. Inne przedmioty traktowane były nieco po macoszemu jako e, nie aż takie ważne. E, I częścią e, tego systemu, jakby skutkiem istnienia tego systemu w Rzeczpospolitej, e, co tu dużo mówić, była pewna zapaść intelektualna e, większości szlachty, która w dużym stopniu przyczyniła się do kryzysu Rzeczpospolitej w siedemnastym wieku, który oczywiście później rzutował na malejące znaczenie kraju na arenie międzynarodowej w wieku osiemnastym. No i cóż, no edukacja, dobra edukacja to jest, to jest naprawdę ważna, ważna rzecz, więc dlatego coraz więcej ludzi w Rzeczpospolitej w tamtym czasie myślało, jak tą edukację naprawić. I poniekąd dobrym, dobrym momentem na wdrożenie reform okazało się być wydarzenie przełomowe, które pachniało, powiedzmy, kryzysem. Mianowicie w tysiąc siedemset siedemdziesiątym trzecim roku papież Klemens czternasty rozwiązał zakon jezuitów. Ten zakon po prostu przestał, przestał istnieć. Nie będziemy wchodzić w szczegóły, dlaczego ta decyzja została podjęta. Ważne, że po prostu z dnia na dzień niemalże zakon jezuitów wyparowuje. Oczywiście rodzi to szanse i zagrożenia. Zagrożenie dla Rzeczpospolitej było takie, że skoro to jezuici prowadzili edukację na taką skalę w kraju, no to jeśli nagle ich nie ma, no to system edukacji mógłby się całkowicie, całkowicie załamać, zawalić. To tak jakby, no nie wiem, e, nagle wszyscy, no nagle przestało istnieć, powiedzmy, państwo i nauczyciele nie mają płacone, nauczyciele mówią, że mogą się rozejść do domów, szukać jakiejś innej pracy. System edukacji się zawala, bo nie ma tego, tej instytucji, która by to wszystko koordynowała. Także to jest naprawdę duże zagrożenie w tamtym czasie. No ale też byli ludzie w Rzeczpospolitej, którzy widzieli to jako szansę, jako szansę na zupełną, ale taką zupełną reformę systemu edukacji w sposób, który przy istnieniu zakonu jezuitów mógł być zupełnie nie do pomyślenia. I właśnie odpowiedzią na to wydarzenie, na rozwiązanie, na kasatę zakonu jezuitów było powołanie Komisji Edukacji Narodowej właśnie czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego. Stąd to właśnie czternastego października obchodzimy Dzień Komisji Edukacji Narodowej, zwany właśnie dzisiaj częściej jako Dzień Nauczyciela. No to skoro już wiemy, co świętujemy, dlaczego akurat w tym dniu, to teraz zastanówmy się, co to była ta Komisja Edukacji Narodowej. Ano była to instytucja świecka, która podlegała królowi i sejmowi bezpośrednio i, co też ważne, Uposażeniem tej instytucji był majątek, który przejęła ona po jezuitach, bo jezuici no, wyparowali, ale <laughs> to co, to, co zakon posiadał jako instytucja, cały czas było w postaci budynków, w postaci różnych innych um, no, wartości, różnych innych um, rzeczy, które miały jakąś wartość finansową. To zostało przeniesione na terenie Rzeczpospolitej dla Komisji Edukacji Narodowej. To ona przejęła te właśnie środki, to pewnie poza kościołami, kościoły pewnie przejęły inne zakony, natomiast co do zasady właśnie te rzeczy, jak, jak budynki, to przeszło, przeszło na państwo. Komisja Edukacji Narodowej miała swoją, powiedzmy, strukturę organizacyjną. Tam w kierownictwie Komisji Edukacji Narodowej siedziały różne, różni, powiedzmy, figuranci z ważnych rodzin, żeby tam mieli stanowiska. Nie jest to rzecz nieznana nam dzisiaj, że różni ludzie, którzy niekoniecznie robią rzeczy, mają stanowiska, ale takim, taką osobą, takim, takim spiritus movens, takim właśnie mózgiem całej Komisji Edukacji Narodowej był Hugo Kołłątaj, tutaj przedstawiony na ilustracji. Jego trzeba kojarzyć właśnie między innymi z, z Komisją Edukacji Narodowej, ale ogólnie też z projektem odnowy Rzeczpospolitej. Więc Hugo Kołłątaj kieruje tymi pracami. Ważnymi ludźmi są też Franciszek Bieliński czy pisarz Julian Urcyn, Ursyn Niemcewicz. To są ludzie, ale też jeszcze jest tam wielu innych artystów, poetów, pisarzy, ludzi kultury, którzy angażują się w, w zarządzanie tą instytucją i projektowanie jej dalszych działań. Z tych działań należy wymienić przede wszystkim reformę szkolnictwa. Szkolnictwo, które wprowadza, <clears throat> które wprowadza Komisja Edukacji Narodowej, to jest trzystopniowe szkolnictwo. Zaczynamy od szkół parafialnych, taki najniższy szczebel dostępnych dla wszystkich. Mamy później szkoły, państwowe szkoły powiatowe, czyli nieco wyższy szczebel, tam chodzą dzieci szlacheckie, ale też jest, są te szkoły dostępne dla zdolniejszych dzieci z, e, powiedzielibyśmy, niższych, niższych warstw. E, I mamy wreszcie dwa uniwersytety w Krakowie i w Wilnie. I te akademie, Akademia Krakowska, Akademia Wileńska, one no, służą na tym najwyższym szczeblu, one kształcą elitę, elitę kraju. Także ten system mamy ustandaryzowany na terenie całej Rzeczpospolitej. Natomiast pojawia się kolejny, kolejne zagadnienie. Mianowicie ojcom Komisji Edukacji Narodowej zależało bardzo na tym, żeby edukacja była prowadzona po polsku. Do tej pory jezuici prowadzili ją, tak jak mówiliśmy, po łacinie. No więc okej, można by powiedzieć, łatwo zrobić, wszyscy mówią po polsku, więc możemy zacząć w tym języku uczyć. No tylko problem był taki, że w obliczu tego, że jezuici prowadzili edukację od bardzo długiego czasu po łacinie, a w ciągu ostatnich dwóch wieków, tam wcześniejszych, czyli siedemnastego i do osiemnastego, mieliśmy ogromny rozwój nauk przyrodniczych, ale też dziedzin takich jak filozofia czy logika. No i problem był taki, że w tamtym okresie w języku polskim nie istniały jeszcze pojęcia, które często mogłyby, które mogłyby nazywać, opisywać nowe odkrycia, co było oczywiście dużym, dużym problemem. W tym celu i też w celu stworzenia przede wszystkim materiałów do nauki powołano Towarzystwo do Ksiąg Elementarnych. To miało miejsce w tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym roku i to towarzystwo miało za zadanie tworzenie, tworzenie podręczników. I w ramach tworzenia podręczników też tworzenie nowych słów w języku polskim, nowych pojęć, które odpowiadałyby pojęciom używanym właśnie w naukach, w szybko rozwijających się naukach przyrodniczych i innych. Także to był kolejny też, kolejna gałąź działalności Komisji Edukacji Narodowej. No i wreszcie też warto wspomnieć, że w tysiąc siedemset siedemdziesiątym czwartym roku Komisja Edukacji Narodowej przejęła w zarząd Bibliotekę Załuskich, która stała się poniekąd taką pierwszą polską biblioteką, biblioteką narodową. Także widzimy tutaj bardzo szerokie działanie na polu edukacji. Nie tylko e, tak jak ministerstwo, zarządzanie odgórnie jakiegoś programu, um, tylko, tylko bardzo konkretne, bardzo wszechstronne działanie mające na celu zupełne przeorganizowanie systemu edukacji. Dlatego Komisja Edukacji Narodowej była tak ważna. E, a mówiąc o tym, dlaczego była tak ważna, przejdźmy sobie do właśnie opisania takiego kilku, takich kilku punktów wskazujących skutki i znaczenie istnienia Komisji Edukacji Narodowej. Więc przede wszystkim to unowocześnienie szkolnictwa, wprowadzenie przedmiotów przyrodniczych, matematyki, języków obcych, historii. Tych rzeczy wcześniej nie było w wystarczającym stopniu w szkołach prowadzonych przez jezuitów. To Komisja Edukacji Narodowej zrobiła ten krok milowy, wprowadziła je do, do właśnie programu szkolnego. Także to jest niesłychanie, niesłychanie ważne. Też nauczanie w języku polskim, tu już o tym, do tego nawiązałem, mamy stworzenie polskiej terminologii dla wielu, um, dla wielu nauk. Mamy też nacisk na wychowanie obywatelskie, które to wychowanie tworzy grunt pod późniejsze reformy państwa, ale też, <clears throat> ale też, przepraszam, myśl niepodległościową. To jest też bardzo, bardzo ważne. Było to o tyle ważne, że w momencie powstania idei oświeceniowych polska szlachta, tak jak to wielokrotnie na naszym kursie wspominałem, była e, bardzo e, zaściankowa w pewnym sensie. Nie lubiła tych nowych idei płynących z zachodu, przez co e, odrzucała część złych, ale też odrzucała dużo dobrych idei, dużo potrzebnych idei, które sprawiały, że e, ich brak, ich brak ich przyjęcia no nie odbijał się korzystnie na Rzeczpospolitej. Także To było coś, co było problemem i ci ojcowie Komisji Edukacji Narodowej zobaczyli ten problem i starali się mu zaradzić. Ta edukacja prowadzona przez państwo według konkretnego, konkretnego programu sprawiała, że również to wychowanie obywatelskie, pewne cnoty obywatelskie mogły być rozwijane, bo prowadziło to państwo, a nie, a nie jednak zakon Kościoła katolickiego. Także to było ważne w krótkiej perspektywie, ale też w dłuższej, bo ta myśl Komisji Edukacji Narodowej, ona nie umarła nawet po tym, kiedy Komisja Edukacji Narodowej została, została no, rozwiązana, po tym jej działalność została, została ukrócona po, po drugim rozbiorze w, w latach dziewięćdziesiątych osiemnastego wieku. Wtedy Komisja Edukacji Narodowej została ukrócona dlatego, że Rosjanie widzieli jej dobre efekty, ale to, co już się wydarzyło, nie mogło się odwydarzyć, jak to mówimy. E, nauczyciele, których, których Komisja Edukacji Narodowej wykształciła, byli cały czas tam, byli cały czas w Polsce i służyli, e, uczyli kolejne pokolenia młodzieży właśnie w tym duchu, w duchu wychowania obywatelskiego, duchu patriotycznym, co było niesłychanie, niesłychanie ważne. No i wreszcie też taka ciekawostka. Komisja Edukacji Narodowej służyła jako, taką, jako taka inspiracja dla Europy. Podobne do niej instytucje wkrótce zaczęły powstawać w innych europejskich krajach, gdzie również nie istniała taka scentralizowana instytucja państwowa, która w sposób świecki prowadziłaby edukację. Także Komisja Edukacji Narodowej również na tym polu była wyjątkowa i miała wyjątkowe znaczenie nie tylko dla Rzeczpospolitej, ale też dla historii Europy. Wiemy już zatem, na czym polega Dzień Nauczyciela, skąd się wziął, dlaczego jest taki ważny. A mówiąc o Dniu Nauczyciela, ja chciałbym powiedzieć Wam o czymś, co jako Akademia Historii organizujemy na tą okazję. Mianowicie już czternastego października o godzinie dwudziestej na akademia historii kropka edu kropka p l będziecie mogli znaleźć bardzo, bardzo wartościowe e, zniżki. Mianowicie e, pierwsze dziesięć osób, które mm, zakupi nasze kursy, otrzymają trzysta złotych zniżki na te kursy. Kolejne dwadzieścia osób uzyska dwieście złotych zniżki, a kolejne trzydzieści uzyska sto złotych zniżki. Także e, jeśli chcielibyście poprawić, e, zreformować waszą edukację historyczną, jeśli chcielibyście się uczyć od e, najlepszych, od specjalistów w dziedzinie przygotowania do historii, jeśli ta forma nauki, gdzie tłumaczymy konkretne zagadnienia na filmikach, I odwołujemy się zawsze do wymagań Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Jeśli ta forma Wam odpowiada, to zachęcam serdecznie do wejścia na akademia historii kropka edu kropka p l już jutro, czy też dzisiaj, jeśli odsłuchujecie tego filmiku właśnie czternastego października o godzinie dwudziestej i dołączenie do grona naszych kursantów i kursantek, tak abyśmy razem mogli przygotowywać się do matury z historii w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Zachęcamy Was bardzo, bardzo serdecznie i gorąco. Mam nadzieję do zobaczenia wkrótce na naszym kursie. A jeśli i na przykład już jesteście kursantami i oglądacie ten filmik dlatego, żeby pogłębić swoją wiedzę o tym jednym konkretnym wydarzeniu, mam nadzieję, że będziemy się, będę się z Wami słyszał, będę się z Wami e, łączył e, mentalnie na kolejnych podcastach Akademii Historii, które regularnie tworzymy dla Was, tak żeby to przygotowanie do matury z historii było możliwie pełne i możliwie jak najbardziej ciekawe. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego podcastu i do zobaczenia na kolejnych.